Od jakiegoś czasu mówi się, że Jarosław Kaczyński odleciał. Moim zdaniem on nie tylko odleciał, ale także już wylądował. Na jego nieszczęście wylądował w rzeczywistości i środowisku, którego sam nie rozumie i nie wie, jak się w nim odnaleźć. A po jego ostatnich, bardzo bulwersujących słowach,
Zasrany gnoju.
tak, dokładnie tych słowach, udowodnił nam, że całkowicie się już zgubił. Ale wtedy na ratunek przychodzi mu ktoś, kto ma dosłownie zero skrupułów i zaczyna polerować jego już jakby nie było zdewastowany obraz.
Natomiast słabe i żenujące też jest chodzenie za starszym człowiekiem i celo, celowe.
Machanie mu transparentem.
Do tego jest decyzja w sprawie Trybunału Stanu dla Adama Glapińskiego. Wczoraj wam już o tym mówiłem w tym filmie tutaj, a dzisiaj Newsweek pokazuje to, o czym ja mówiłem dwadzieścia cztery godziny temu. Tylko dodaję kilka pikantnych szczegółów. Ale dzisiaj także porozmawiamy o ministrze sprawiedliwości Adamie Bodnarze, który od dwóch miesięcy próbuje, próbuje, próbuje zrobić porządek w polskich sądach i te próby przynoszą pierwsze efekty, bo beton, który do tych sądów wprowadził Zbigniew Ziobro, zaczyna się kruszyć, a pierwsi sędziowie sami wywieszają białą flagę. Ale dzisiaj także opowiem wam o tym, co, gdzie i jak dzieje się z samym Zbigniewem Ziobro. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj na moim politycznym vlogu zajmę się najpierw wielką obłudą polityków PiSu. Polityków, a tak naprawdę jednego z tych polityków, chodzi mi o byłego ministra i szefa, wiceszefa C B A, pana Wąsika, który dla ogrzania się w śmigłach helikopteru ściągnął Black Hawka, ale kiedy pojawił się problem, uciekł jak szczur. Kiedy w sierpniu, tak naprawdę w szczycie kampanii wyborczej do parlamentu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, były wszystkie narzędzia wykorzystane przez PiS do tego, żeby nie wygrać te wybory, ale tak naprawdę, żeby ocalić własną skórę przed więzieniem i rozliczeniem. Wtedy pojawiły się nagle pikniki osiemset plus, nagle wielka promocja C P K, ale także pojawili się politycy tacy jak pan Wąsik, którzy do własnych celów politycznych nakazywali policjantom, generałom policji na ściągnięcie na piknik Black Hawka. Przez wiele miesięcy sprawa Black Hawka była zamiatana pod dywan. Dzisiaj, kiedy nowa władza dochodzi do czyszczenia tej stajni Augiasza, pisowskiej stajni Augiasza, już wiemy, że po pierwsze, jeden z pilotów, który wtedy był głównym pilotem podczas tego niefortunnego przelotu nad ludźmi, Dzisiaj jest już na emeryturze, ale zanim odszedł na emeryturę, dostał od pisowskiej władzy nagrody, które następnie będzie musiał przekazać na spłatę zobowiązań z tytułu uszkodzenia mienia publicznego. Niestety, zgodnie z polskim prawem można z niego ściągnąć tylko trzy wynagrodzenia, trzy wartości ostatniego wynagrodzenia. A cały proces naprawy, nie dość, że trwa już sześć miesięcy, będzie trwał jeszcze kilka miesięcy, to będzie kosztował około dwóch milionów złotych. Drugi pilot nadal jest w służbie. Na razie nic mu nie grozi, bo postępowanie trwa. Ja tylko się zastanawiam, czy pan Wąsik będzie miał na tyle honoru, żeby w momencie próby wyciągnąć z kieszeni dwa miliony i zapłacić za własną przyjemność pokazania się na pikniku, jak to on wszystko potrafi? Obawiam się, że ani Wąsik, ani żaden inny pisowski nominat, szczególnie Jarosław Kaczyński, nie mają na tyle honoru, żeby przyznać się na przykład do własnej porażki, a czasami nawet do własnej głupoty. Wielu komentatorów dzisiaj mówi, że Jarosław Kaczyński odleciał ze swoimi komentarzami w stylu e, niemiecki szpieg, w stylu kobiety walą w szyję i tak dalej, i tak dalej. Ja sądzę, że on dzisiaj po piętnastego października nie tylko odleciał, on już wrócił, wylądował w rzeczywistości, której nie ogarnia, której nie wie, co się stało i nie wie, jak to jest możliwe, że on stracił władzę. Odbijanie się pisowców od ściany do ściany w okrągłym pokoju bez klamek pokazuje tylko tyle. Nie wiedzą, co robią, nie wiedzą, jak to zrobić, ale jedno jest dla nich najważniejsze. Muszą coś zrobić, żeby utrzymać się przy władzy. Moim zdaniem im się nie uda. Łajba, zwana PiS-em, nabiera wody, a sami jej sternicy, zamiast wyrzucać tą wodę z łajby, zaczynają zalewać swoją szalupę ratunkową. Akcja z mediami? No cóż, pokrzyczeli, pokrzyczeli, po dwóch tygodniach ogon zawinęli. Akcja z prokuraturą krajową i działaniami ministra Bodnara? Krzyczeli jeszcze krócej, bo tak naprawdę nie mają żadnych podstaw już do tego, żeby cokolwiek tam zrobić. Budowanie wizerunku więźniów politycznych Kamińskiego i Wąsika oraz próba wtargnięcia z przestępcami do Sejmu skończyła się dokładnie tak samo jak budowa wielkiej elektrowni w Ostrołęce. Po prostu zostało to zdruzgotane, zmieszane z błotem, a gruz, który pozostał, został wywieziony. Dzisiaj, kiedy wychodzą na jaw kolejne fakty o tym, kogo, kogo podsłuchiwało C B A, już nie mówimy tylko o Suskim, nie mówimy tylko o Bielanie czy innej wierchuszce. Mówimy dzisiaj nawet o premierze Mateuszu Morawieckim. Dzisiaj to, że Wąsik i Kamiński podsłuchiwali premiera, moim zdaniem jest kolejnym dowodem na to, że mit więźniów politycznych za chwilę runie, bo sama wierchuszka PiSu odwróci się przeciwko tym dwóm przestępcom. Ciekawe w tym wszystkim jest to, że politycy PiSu milczą na temat ewentualnych podsłuchów przez C B A, ale pojawiają się tutaj ci, którzy faktycznie byli podsłuchiwani i inwigilowani przez Pegasusa. Pojawia się nam europoseł pan Brejza, który składa doniesienie w zakresie możliwego przestępstwa podsłuchiwania premiera Rzeczpospolitej Polskiej.
Skierowałem dziś zawiadomienie do Prokuratury Krajowej w sprawie informacji Radia R M F o możliwym inwigilowaniu Pegasusem premiera w rządzie PiS Mateusza Morawieckiego.
I kiedy już myślałem, że nawet T V Republika nie da rady wytłumaczyć głupot i chamstw Kaczyńskiego, pojawia się facet, który ma kanał zero. Krzysztof Stanowski, który próbuje wygładzić bardzo szorstki i chamski wizerunek Jarosława Kaczyńskiego.
Natomiast słabe i żenujące też jest chodzenie za starszym człowiekiem i celo, celowe pod niego, żeby tylko się odpalił.
Machanie mu transparentem. No ja wiem.
W jednym z Krzysztofem Stanowskim się zgadzam. To jest starszy pan. Jeżeli ten starszy pan tak naprawdę chce być traktowany jako już starszy, może z jakąś tam delikatną demencją człowiek, to niech się wycofa z polityki, a tacy pseudo niezależni komentatorzy jak pan Stanowski niech przestaną go brać w swoją obronę, bo to jest dosłownie wstyd. Mi na długo właśnie te słowa Jarosława Kaczyńskiego utkwią w pamięci.
Zasrany gnoju.
Ale wy pamiętajcie, do mnie zawsze możecie mówić na ty. Ja jestem zawsze z wami i dla was. A dodatkowo pamiętajcie, ode mnie tych słów nigdy nie usłyszycie. Dlatego warto jest lajkować ten film, subskrybować mój kanał, a co więcej, komentować. A w komentarzu napiszcie mi, co myślicie o ostatnim zachowaniu Jarosława Kaczyńskiego. Dzięki temu ten film na pewno dotrze do szerszego grona. Ale skoro już byłem przy samym Krzysztofie Stanowskim, to muszę wam powiedzieć o jednej rzeczy. Krzysztof Stanowski został właśnie umieszczony w sondażu zrobionym dla Radia Z przez Ibris. Został w tym sondażu około trzech procent, ale te trzy procent dzisiaj kiedyś może stanowić na przykład dziesięć czy piętnaście procent. W tym momencie przypomina mi się kazus Pawła Kukiza, który w wyborach prezydenckich zdobył około dwadzieścia procent, które następnie przekazał kandydatowi ze Zjednoczonej Prawicy. Czy Krzysztof Stanowski, który jawnie wspiera Andrzeja Dudę, a także bardzo pochlebnie wypowiada się o władzy PiSu, jest gwarantem tego, że nie przekaże tych swoich głosów poparcia na przykład panu Bocheńskiemu, który dzisiaj jest na trzecim miejscu w rankingu prezydenckim Polski? Moim zdaniem jest to bardzo prawdopodobne, że te jego głosy przed drugą turą zostaną przekazane właśnie panu Bocheńskiemu. I oczywiście dzisiaj nie mamy ani komentarza od samego pana Stanowskiego, ani z żadnej innej strony informacji na tego, co on planuje zrobić z tą kampanią wyborczą. I twierdzenie, że to jest tylko i wyłącznie program, eksperyment społeczny, a także powiedzenie, że na tej podstawie on chce udowodnić, iż każdy może startować w kampanii prezydenckiej, dzisiaj jest dla mnie tylko i wyłącznie budowaniem historii pod to, żeby później przekazać swoje głosy prawicowemu kandydatowi. Oczywiście nie mam na to żadnych dowodów, nie mówię, że tak będzie, ale patrząc na jego zachowanie w wielu sytuacjach, mogę to podejrzewać.
Na moim Twitterze, jak zawsze, bardzo mocny komentarz polityczny, dzisiaj właśnie do tego sondażu. Link do mojego Twittera znajdziesz tutaj albo w opisie do tego filmu. Zapraszam Cię tam, bo tam jest polityka bez cenzury. Wczoraj w tym materiale mówiłem Wam o moich podejrzeniach co do Adama Glapińskiego. Dzisiaj te podejrzenia się sprawdziły dzięki artykułowi Newsweeka, który podaje, iż posłowie Koalicji Obywatelskiej Janusz Cichoń oraz Zdzisław Gawlik ciężko, ale w ciszy pracują nad wnioskiem do Trybunału Stanu, którego głównym aktorem będzie Adam Glapiński. I oczywiście Adamowi Glapińskiemu można zarzucić dużo w zakresie jego kreowania polityki pieniężnej, a także zarządzania niezależnym bankiem centralnym. Natomiast ja osobiście z całej tej długiej listy zarzutów znajduję jeden, który najbardziej mi pasuje i moim zdaniem najlepiej się obroni w całym procesie przed Trybunałem Stanu. Prezes N B P nie może należeć do partii politycznej, związku zawodowego ani prowadzić działalności publicznej, nie nadającej się pogodzić z godnością urzędu. W tym momencie jak wytłumaczymy to, że Adam Glapiński robił wszystko, aby rząd PiSu miał możliwość chwalenia się sukcesami? Jak wytłumaczymy to, że Adam Glapiński walczył z inflacją nie tak, jak powinien robić szef banku centralnego, a tak, jak powinien robić minister finansów danego rządu? Jest to moim zdaniem trudne do obronienia, a za to łatwe do udowodnienia. Czy dojdzie do skazania przed Trybunałem Stanu Adama Glapińskiego? Tego nie wiem, ale tak jak mówiłem wczoraj, jestem pewien, że w marcu, najpóźniej pod koniec marca, wniosek o Trybunał Stanu dla Adama Glapińskiego znajdzie się w Sejmie. A wtedy wystarczy tylko stu piętnastu posłów, którzy poprą ten wniosek, żeby Adam Glapiński został zawieszony w wykonywaniu swojej funkcji. To może przyprowadzić do N B P u pewnego rodzaju odwilż, a dzięki tej odwilży kolejne osoby mogą zacząć mówić, jak było naprawdę w tej instytucji. Zanim przejdziemy do Adama Bodnara, a także Zbigniewa Miękiszona Ziobro, chciałbym Wam zacytować jeden komentarz, który pojawił się pod ostatnim moim filmem. Może w przyszłym odcinku poproszę o pozdrowienia dla mnie, jak możesz. Tomku, jak najbardziej mogę. Oczywiście pozdrawiam Ciebie, jak i wszystkich tych, którzy komentują, subskrybują, lajkują, a także tych, którzy tylko oglądają. Dziękuję Wam za to i pamiętajcie, ja naprawdę staram się czytać te Wasze wszystkie komentarze. Nie na wszystkie odpowiadam, ale jedno jest pewne. Zawsze na sto procent odpowiadam na prywatne wiadomości na moim Instagramie. Link do Instagrama macie tutaj i w opisie do tego filmu, więc jak coś macie do mnie albo coś chcecie, piszcie właśnie tam. A teraz Zbigniew Miękiszon Ziobro, który zostaje pokonany, mm, znokautowany przez Adama Bodnara. O samych działaniach Adama Bodnara w Prokuraturze Krajowej, a także w innych aspektach jego działalności politycznej mówiłem już wiele razy. Natomiast dzisiaj w kontekście Adama Bodnara chciałbym powiedzieć Wam o dwóch sędziach, którzy zrozumieli, że walka z tym tytanem i tak doskonałym prawnikiem, jakim jest Adam Bodnar, nie ma sensu. Bardzo brutalnie o tym dowiedział się, a także bardzo męsko zareagował sędzia sądu w Poznaniu. Sędzia Michał Tarasek, powołany bez konsultacji i ze sprzeciwem sędziów, zasiadał w fotelu prezesa Sądu Rejonowego w Poznaniu przez niecałe dwa lata. W momencie, kiedy kolegium sędziowskie stwierdziło, iż on jest bardzo, ale to bardzo zależny Ziobrze, facet sam pokazał, że ma trochę honoru i zrezygnował z piastowanego stanowiska. Nie jest to pierwsza osoba, która się zastanawiała nad takim, nad takim działaniem, ale jest to na pewno pierwsza, która je zrobiła. Drugą osobą jest, jest pani sędzia z największego w Polsce sądu, Sądu Okręgowego w Warszawie. Nie mogąc czuć się pewna na swoim stanowisku, została zweryfikowana przez swoich kolegów w zakresie testu niezależności. Test wypadł bardzo negatywnie dla niej, a tym samym plotki, które napływają z tego sądu, mówią, że pani sędzia zrezygnuje. Bardzo dobrze, niech zrezygnuje i niech pokaże Ziobrze, że jest miękiszonem, który chciał coś zabetonować, ale nie udało mu się, bo ludzie mają swoją godność. I tak jak obiecałem, sprawa z Ziobrą, który jest teoretycznie chory na raka, albo ma delikatnego polipa, jest w szpitalu w Polsce, albo uciekł już za granicę, bardzo elektryzuje całą polską scenę polityczną. Dlatego ja postanowiłem zrobić swoje śledztwo dziennikarskie. O efektach tego śledztwa poinformuję Was niedługo, ale uwierzcie mi, zdziwicie się, jak Zbigniew Ziobro, mimo że jest ciężko chory, potrafi dalej nadużywać i wyciągać kasę z polskiego rządu. Moim zdaniem Adam Bodnar pokona, pokona sędziów i pokona ten ziobrowski beton. Zrobi to trochę wolniej niż wszyscy byśmy tego chcieli, ale zrobi to na pewno zgodnie z prawem i bardzo skutecznie. A na tej skuteczności najbardziej nam zależy, szczególnie mi, na przyszłość. Oczywiście jak zawsze mogę się mylić, wy możecie mieć inne zdanie. Napiszcie mi w komentarzach, czy macie inne zdanie, a ja już dzisiaj za każdy komentarz, subskrypcję oraz lajka bardzo Wam dziękuję i zapraszam Was już jutro. Na razie, cześć Wam.